W Berlinie odsłonięto 30-tonowy głaz, który ma upamiętniać polskie ofiary II wojny światowej. Pomnik umieszczony w pobliżu Bundestagu jest tymczasowym symbolem, który ma poprzedzać budowę Domu Polsko-Niemieckiego, miejsca pamięci i edukacji. Decyzja o takim upamiętnieniu wywołała kontrowersje. Krytycy wskazują, że zamiast realnych działań, takich jak reparacje czy zwrot zagrabionego majątku, Niemcy proponują jedynie kamień, który nie oddaje skali polskich strat. Polska straciła ponad 6 milionów obywateli, a jej infrastruktura, kultura i gospodarka zostały zniszczone do fundamentów. Politycy PiS określili głaz jako atrapę realnego upamiętnienia, podkreślając, że Niemcy wciąż odmawiają wypłaty odszkodowań za straty wojenne. Z kolei przedstawiciele niemieckiego rządu twierdzą, że to pierwszy krok w procesie pojednania i edukacji o polskich ofiarach nazizmu. Pomnik pozostanie na miejscu przez 5 lat, ale jego ostateczna forma i przyszłość pozostają niepewne. Sprawa wciąż budzi emocje i pytania o sprawiedliwość historyczną oraz odpowiedzialność Niemiec za zbrodnie wojenne.